Na podstawie analizy dziesięciu artykułów z dziewięciu kluczowych źródeł, oto co musisz wiedzieć o noworocznym orędziu prezydenta Karola Nawrockiego. W dniu trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku prezydent wygłosił swoje pierwsze orędzie, podkreślając wagę tego wyjątkowego momentu. Skupił się na konieczności zmian, zauważając wyraźne niezadowolenie Polaków z obecnej sytuacji w kraju. Nawrocki przedstawił trzy kluczowe cele na nadchodzący rok, a są to rozwój, bezpieczeństwo oraz znacząca poprawa jakości życia obywateli. W swoim wystąpieniu odniósł się do zwycięstwa Polski w rozmowach G dwadzieścia, dziękując wszystkim Polakom za ten historyczny sukces, wynik wielu lat ciężkiej pracy pokoleń. Zaapelował o dialog z różnymi grupami społecznymi, podkreślając potrzebę dbałości o codzienne życie obywateli. Prezydent wzywał do wspólnego działania na rzecz pozytywnych zmian oraz zakończył swoje orędzie noworocznymi życzeniami, zachęcając do budowania lepszego kierunku dla Polski w nadchodzących latach, ogłaszając jednocześnie rok dwa tysiące dwudziesty szósty rokiem Sergiusza Piaseckiego. To był tylko jeden z siedmiu newsów, które dzisiaj dla Was przygotowaliśmy. Sprawdziliśmy również, jakie intensywne opady śniegu miały miejsce w Polskiej podczas Sylwestra oraz jakie oskarżenia postawiono Robertowi Bąkiewiczowi. Pełne wersje tekstów, linki do źródeł oraz wszystkie pozostałe wiadomości znajdziecie już w naszej aplikacji, nie przegapcie.